Każda licencja SolidWorks dwa tysiące dziesięć zawiera dodatek SustainabilityXpress. To świetne rozwiązanie pozwalające inżynierom na określenie wpływu projektowanego produktu na środowisko. Na przykładzie metalowej listwy dysku twardego możemy w prosty sposób oszacować jej wpływ na środowisko. Musimy określić materiał, proces wytwarzania, region produkcji oraz eksploatacji i utylizacji. W tym przypadku wybierzemy wartości domyślne, czyli proces wytwarzania w Azji, utylizacja w Ameryce Północnej. Jak widać, wpływ na środowisko jest określany za pomocą czterech kategorii: emisja C O dwa, całkowite zapotrzebowanie na energię oraz zanieczyszczenie powietrza i wody. Ustawmy to rozwiązanie jako linię bazową dla dalszej analizy, w której porównamy je z innymi projektami, aby określić, czy możemy zmienić znacząco wpływ na środowisko. Przyjrzyjmy się listwie wykonanej z tworzywa sztucznego. Jeszcze raz wybieramy materiał, pozostawiamy poprzednie ustawienia regionów i wybieramy proces wytwarzania naformowany wtryskowo. Od razu można zaobserwować wzrost wpływu na środowisko, więc nie jest to rozwiązanie, przy którym należałoby pozostać. Możliwe, że zmiana materiału pomoże w osiągnięciu zadowalających wyników i dlatego SustainabilityXpress posiada narzędzie wyszukiwania podobnego materiału. Wyszukajmy teraz tworzywo sztuczne o podobnej wytrzymałości na rozciąganie. Otrzymujemy pełną listę, którą możemy uprościć co do wybranych materiałów. Jeśli chcemy podejrzeć porównanie z naszą linią bazową, po prostu klikamy na materiał z listy i obserwujemy wykresy zmian wpływu na środowisko. Następnie wybieramy odpowiedni materiał dla naszego projektu. Ukończyliśmy porównanie dwóch rozwiązań projektowych dla metalowej i plastikowej listwy oraz zaobserwowaliśmy zmianę ich wpływu na środowisko. Po jednym kliknięciu myszą możemy wygenerować raport, który pokaże różnice w rozwiązaniach i wyjaśni dokładnie każdą z wyświetlonych kategorii oraz pomoże w wymianie informacji na przestrzeni naszego przedsiębiorstwa. Jest to świetny sposób na usprawnienie etapów projektowania i produkcji oraz przyspieszenie dokonywania właściwych wyborów i podejmowania decyzji.